Drewnem! Dżungla jest.
Jezu. Był za mną.
Pistolet. No.
Super.
Flashuję. Flashing.
Jezu.
Yes.
On się kurde rządzi, skubany.
Normalnie.
Ja jakoś mam ustawione, jakoś nie słyszę go.
Rex. Rex, masz pakę, nie?
Ej, dawajcie, jak będzie ostatnia.
Ja idę ostatni. Ja idę ostatnią pakę.
No to go kikujemy nic.
Okej. Plan, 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 plan.
Paka short, paka short.
Plombuj, plombuj, plombuj.
Aha.
Ej, jest.
Uważaj, mały, tu będzie szedł. Idź tam na tutaj, idź prosto tutaj. Tutaj, tutaj draft.
Le, le, leży connect.
Nie, tu. Z tyłu, tutaj ukuc. Ja muszę ci mało pokazać cię ten najlepiej.
Jest tu, słyszę go.
Dobrze. Małe, ja ci pokażę zaraz, jak będziemy mieli wanty.
Dobra, przynajmniej nie zamykam.
Ja też nie zamykam. Chociaż tamten mecz lepiej szło. A no.
Chodź małe, ja ci pokażę jedno miejsce, jak będziemy, jak, jak wcześniej będziemy w Tero grać. Chodź, ja ci pokażę. Widzisz tu?
Ja to na B muszę. No.
Widzisz? Tutaj przeskaczesz i tu stoisz i jak będzie wychylać jakiś typ, strzelasz go.
Bania.
Tak. Od razu. Jest co na B.
Dobrze.
Wow, już dostałem.
Kurwa. Że wam idzie w tym meczu, mi tak średnio.
Samochód.
Lecę, wracę im robię.
Gdzieś, gdzieś pakiet powinien być. Ale może na A poszedł. Idźcie sprawdzić na A. Niech ten zostanie.
Ale nie wszyscy na!
A ja rotuję, rotuję już.
Domin...
Rotuję już.
Seba po, idzie na A. Wy zostańcie tam. Jest...
Idą na B.
Zrotował.
Jest ta, jest ta.
Yy, po lewej stronie będziesz miał. Uważaj Seba. Będzie idzie na górę.
Wiem, wiem, wiem.
Tutaj gdzieś. Albo się... Aha.
Pałac.
Patrz, stał sobie spokojnie i nic nie zrobił.
Kanapka chyba, tak?
Tak. A umiesz w ten mały stanąć na lodówkę? Czy nie?
Mówiłeś, Rex?
Na lodówkę umiesz stanąć?
Słyszę cię, bo on przerywa mi, co?
Na lodówkę.
A po co na lodówkę?
Czy umiesz?
Spoko.
Patrzcie. Buźka taka za z powodu Dominika.
Taka buźka.
Tutaj buzieczka.
Którym się stawia grafik?
Te.
Ja nie.
Bo może nie ustawiłeś u siebie.
Ja mam pod K. O, pa. Pa, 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 hajsik. Hajsik tu masz. Ej, Rex, tu masz donata. Rex, tu masz przy mnie donata. Widzisz donate. Za trzydzieści sekund kolejnego ci do donata dam.
No.
W następnej rundzie następny donate. Suwaj dupę. Mały.
Aha.
Rampa.
Pała.
O, jak się składałem.
Pałac.
Kałacha.
O, ale dostałem.
Spoko.
Zgłaszam go.
Po co?
Nie no, nie zgłaszaj od razu, stary, na razie wygrywamy.
Nie klacz.
No dobra.
Na razie nie krakać.
Gramy to jeszcze zobaczyć.
Nieprawda, bo ja tu mieszkam.
Szadu, patrz, się zabili zaraz jednego. Pałac.
Rotuję, rotuję już.
A, tu był jeszcze jeden, na górze. Tam gdzie ja zginąłem.
Leży.
Super. Dobrze. Jeszcze jeden jest pałacu, słyszałem.
Rampa, rampa.
Ale może być B.
Jest rampa. Kurde, pomóż mi.
No ja...
O.
Gdzie jest mały?
Dobra. Dobrze.
Gdzie jest mały, kiedy go potrzeba?
Hmm, ten tu śpiewasz.
A spróbuję coś na
Ale V.
Ta.
szybko wymyśleć.
Źle wy wychodzi.
Ostatnio mi dobrze. Patrz. Rex, znowu ci donate'a dam kolejnego.
Ja mogę sam iść.
Pa,
Nie, dobra.
Masz, masz buźlaczkę.
donate. Pa, donate. Trzy donate ci już wysłałem.
Smokuję rampę.
To suwajcie dupy. Suw dupę.
Na co?
Pałac.
A. B macie coś?
Ta. A.
Znaczy no. No, coś jest?
Ta. Nie wychylać się.
Dobra, rotuję.
Nie wychylać się.
K.
A ten co zrobił, Tomek? Stał sobie?
Leży. Pięknie, panowie.
Ej, Dominik jest pierwszy w tabeli. Ej, ale to jest nie fair, no bo mały powinien być pierwszy w tabeli albo Rex.
Nawet.
Eee, twoja s... O, Polak napisał Tomek. Twoja ta.
Twoja stara.
Twoja stara.
Mały, wiesz co robić.
Na...
A to on do mnie tak nie napisał.
<laughs>
Mu odpisał, ale...
<laughs> Mały zaraz już będzie disował.
Szyję ci.
Na A.
Mogę mu odpisać, na B coś jest.
No nie, bo ja...
Ale się skupiłem na grze, to zaraz.
Ja się z nim disuję. Ale bym mu heada palnął. Ten jest teraz w apartach.
Leży, leży mid.
Ja lecę. I rushing.
Na B są.
Rushing. I rushing B. Poland rushing B.
Ja zostanę A.
Poland rushing.
Aha.
Nice.
Jak klacki.
A, ja ten ostatni. Jak zaraz cię przegonię.
Ja tam nie rekord świata nie robię.
Poland rushing.
Ja tam potrzebuję dobry awans jeszcze dzisiaj.
Poczekajcie, ja No ej, ale ja chcę...
X D. Odpisałem mu, ale...
<laughs> Mały ty jest. Święty Mikołaj.
Cztery.
Za mało, żeby pisać takie rzeczy.
Dobra, idę. Idę, ja mam siedemnaście prawie lat.
To za młody jestem.
O, ja też.
No,
A ja mam prawie
Tomek.
za pięć lat możesz pomarzyć.
pięć lat. Ja mam, ja mam pięć lat dopiero. I...
Da.
A wiecie, ile to jest dwa plus dwa?
No, cztery i trzy czwarte. Cztery i trzy czwarte.
Nie, e, dwadzieścia dwa.
A? Nie. A tu prawie zgadłem.
Bo dwa i...
Byłem blisko.
No, byłeś blisko, bardzo blisko.
Cztery i trzy czwarte.
Tak jak... Ta, ta, ta.
Nie wiem, czy oni na nie zratowali czas. E, na A Z nie zratowali czas.
A ja nie wiem, czy ja zrotuję na A. Dobra, ja rotuję na A, może zdążę zrotować.
Idź już. Na C T był. Jest, jest!
Kur... Za dużo ich było.
Drugi.
Ej, bo nie masz szans.
Dobra.
Z tyłu uważaj też.
Ma szans.
O Jezu, jak się zesrałem!
Miał.
O Jezusie Maryjo!
Hmm. Okej.
Ale walnąłem myszką! Ze strachu, jak się zesrałem.
X D.
Dobra, ja idę pod B S W P i się wceluję.
No,
E, broń leży obok ciebie.
widzicie, ile donate'ów tu leży?
Ja idę na B S W P.
Tyle donate'ów dałem Rexowi.
Pieski, chodź ze mną.
Niebieski.
Jest mawka.
Który niebieski?
Jeden niebieski jest.
A jaki ty jesteś?
Nie wiem, ty jesteś różowy.
Fioletowy. To idę do ciebie, różowy.
Leży pod B.
I to jest szesnaście.
Y, idę do ciebie. Czekaj, nie wychylę, ja do ciebie przyjdę zaraz.
A, fleszują mnie!
Za beczkami.
Na midzie są.
A, no mówię, że B! Ja nie mogę. Co wy robicie?